Do tego foliaczka malutkiego już zakradają się arbuziaki. Pędy atakują. Atakują papryki. Tu jest przepiękny krzak papryki o kolorowych owocach i takich kolorowych listkach. Piękna. Wczoraj wieczorem odkryłam przepięknego arbuza tu w samym rogu. Jak tak dalej będą rosły, to pędy zawieszą się gdzieś tu wewnątrz i owoce będą w środku. Ale o, tego cudaka odkryłam. Nie wiem, jaka to jest odmiana, ale ma taką skórę piękną, że no jeszcze nie miałam arbuza o takiej skórze. Zatem chodźmy naokoło. I musimy, o, tam właśnie w róg wejść. A po drodze mijamy taki piękny arbuz. Odmiana Kratos od sprzedawcy z Litwy, który nazywa się Arbuzu Seklos. Ten to już waży 3 kilo, myślę. Dobra. Wczoraj też odkryłam tego arbuziaka. Ma dziwną skórę. Czyżby to z mojego zbioru? Na pewno cech nie powiela, ale też zaraz sprawdzimy. O, patrzcie. Piękny, piękny. Trochę dostało mu się obleżyn. To zaraz, zaraz, poczekajcie. Wyłączę się i sprawdzę. No, powiedzieć muszę, że jestem zaskoczona. Ale zaraz, zaraz, zanim powiem, to zobaczcie, jak wygląda kwiatek o nazwie Zatrwian wrębny.
Dopiero zaczyna rozkwitać. Takie ma liście. W ogóle nie wiem, jak to nazwać. Liście. Pęd liściowy jakby. Pierwszy raz w życiu wysiewałam i przy moim braku czasu nie mogę poświęcić tyle czasu, ile trzeba. To jest to rewelacyjna, bezproblemowa roślina. No spójrzcie, jak łodyga wygląda. Miks kolorów. Dobra. A oto Crimson White. To bardzo, bardzo ciekawe. Czy to jest z mojego zbioru? Nie, to jest od sprzedawcy. Rok temu inaczej wyglądał. Jezu święty. Zobaczcie tu. Na wygląd tego arbuza. Bajeczka. Znaczy, nie warto uprawiać arbuzy? Warto. Spróbujcie, kochani moi, spróbujcie. Jak macie miejsce, naprawdę spróbujcie, bo warto cieszyć oczy. I tak w ogóle, wiecie, nie jest łatwo. A jaka to odmiana? Szukam. Ja już wiem, że ta odmiana to F1 i z zebranych nasion wyrośnie zupełnie coś innego. Mam tego przykłady, ale proszę, to jest Sugar Eloy. W zeszłym roku zebrałam nasiona. Kolego Mag, jak oglądasz, pasmatri. <laughs> Sugar Eloy. A teraz pokażę właściwie wyglądającego arbuza tejże odmiany. Nieliczne nasionka mi zostały z oryginalnego opakowania. To nie, to jest Sweet Siberian. Proszę bardzo. Przed Państwem Sugar Eloy z oryginalnego opakowania. Niestety, rok temu sadzonka była bardzo słaba, lichutkiej kondycji. W tym roku jest to samo.
Drugi mniejszy. Zaraz, a ten się zawiązał 30 czerwca. A ten? I one nie rosną 2 lipca. Jest różnica w wyglądzie. A teraz pokażę Wam inne. Szuga z zebranych nasion. Czyli zapamiętajcie taki wygląd oraz ten sprzed chwili z zebranych nasion rok temu. A teraz idziemy naokoło na tę stronę stanowiska. I tu są arbuzy na trzech różnych podkładkach zaszczepione. Szuga Eloy. Najpierw na tykwie azjatyckiej. Tak wygląda Szuga Eloy z zebranych nasion w zeszłym roku przez znajomego. Wygląd już inny. Zawiązał się 28 czerwiec. Drugi egzemplarz na tykwie azjatyckiej. Szuga Eloy. Nie powiela cech. Można powiedzieć, że jest najbardziej zbliżony wyglądem do oryginału. Teraz Szuga Eloy zaszczepiony na Shintozie. 23 czerwiec zaszczepiony. Tu już mamy kształt bardziej owalny. 26 czerwiec na Shintozie. Tak, nie jest taki wydłużony. No i ostatni wygląd zaskakujący. Na dyni figolistnej, czyli Cucurbita ficifolia. Taki ma wygląd. Niestety pędy zamierają. I tu jest druga sztuka. Tu jest jeszcze zielone na pędzie, ale wygląd różny. No i tak wygląda na dyni figolistnej.
Tam jest całkowicie martwe, ale ponieważ tu jest cośkolwiek zielone, to jeszcze trzymam. To jest na pewno niedojrzałe, ale niestety do usunięcia, jak zbrązowieje zupełnie pęd. No, chodźmy jeszcze jakiś ciekawy kształt może wygrzebać. To jest stanowisko numer 1, tak ogólnie. Zaczynają kwiaty kwitnąć pod ogrodzeniem. No teraz, cóż to za piękność. Oby był tym, czym być powinien. Georgia Rattlesnake. Piękny. Kolejny. Aha, jeszcze tak sprawdzimy, czy ten Sweet Siberian jest z moich nasion. Tak, z 2021. Bo jak widzę, on nie powiela cech. I tu jest coś przepięknego. Co za kształt. Też jeszcze nie wiem, jaka odmiana. Nie mam czasu, nie nadążam. A niestety nie tylko arbuzy istnieją. Zaraz zobaczymy, co za odmiana. To jest od sprzedawcy oranżowej Corol 24A. To ważne, te A. Od sprzedawcy z Niemiec. Czyli już wiem, że nie wygląda jak Monen Stars. Ok. A kształt taki, no bo zdeformowany troszkę. A cóż to za dyniowata roślinka pośród arbuzów? A otóż jest to patison. Kilka dni temu, tak, on się płoży w trzy strony świata. Kilka dni temu go podczepiłam. To mały owoc. Pęd. <laughs> Ja nie wiem, zgłupiał on. Tam kolejny pęd. Też wbiję palik, poprowadzę w górę trochę. No i tam. I on ma piękne owoce. Jadalne, jadalne, ale ja nie zrywam ich do konsumpcji. Już tak podrósł. Na moim bardzo długim filmie sprzed chyba tygodnia czy dwóch, 40-kilkuminutowym, widać jest różne, różne patisony. Zapraszam, kto nie obejrzał. Można w przyspieszeniu. Taka bombaryła gruba. Ale ten jest większy tu obok. Ło.
Obserwuję, czy się nie psuje, bo jak się zacznie psuć, to go zerwę. Istny potwór. Z 1,5 kilo waży. Rozkwitł pierwszy słonecznik o takim kolorze z serii brązów. A to jest zatrwian w kolejnym odcieniu, innym niż wcześniej pokazałam. On na zawsze w ogrodzie będzie moim pozostanie. A tu cynia pstrokata Peppermint Stick. No ale że się płożą patisony. A to dereń jadalny, Cornus mas, odmiana flawa, żółtoowocowy. Jeszcze kilka dni będzie można jeść. Ale piękna rozkwitła kanna. Już przekwita wręcz. Jak się nazywa? Verdi. Ciekawe, czy nasiona zawiązuje. Lilie fantastyczne. Kukurydza ozdobna. A tu jest pomarańczowy korol. Ze 4 kilo waży. I to jest chyba największy arbuz. Yellow Wonder.
O, a co za wspaniałe nasienniki kanny. No te to są wypasione. Powiem wam, że takich nasienników u kanny nie widziałam. Jeszcze nie. A Pani Aniu, to od pani kanna. Jedna z kan. Tu mamy Wolfsong, kannę o takich pięknych liściach. Jeszcze nie kwitnie. A tu Kleopatra Red. Słuchajcie. No ciekawe, bo jest też zwykła Kleopatra, ale nie wiem, gdzie ją posadziłam. Marko, jeżówki od ciebie. I tu jeszcze są gdzieś dwie zagłuszone. Dwa inne kolory muszę przesadzić. No jest tu piękności sporo. O bardzo różnej sile wzrostu. Dużo się zawiązuje owoców, ale niestety wiele z nich stoi w miejscu. Tych, które wcześniej urosły do pewnego momentu. A film zakończę widokiem na takiego arbuziaka i na takiego, a przyjdzie kiedyś pora, to powiem, jaka odmiana, bo teraz też nie wiem. Wow, a to jest zielona torpeda, Green Torpedo. O, a jeszcze tu jest jakiś przepiękny. Co to za arbuz? O Boże. Ali Baba, lud mój. Ali Baba, Arab z bajki i tak dalej, i tak dalej. Widokiem na korbaczy paprykę żegnam.